Czas ich ściągnąć. Się przedostanę tędy.
Melduję gotowość.
Zobaczymy, dokąd dojdziemy, bo ja nawet nie mam bladego pojęcia. Dobra, ładunek C cztery niech będzie. Aha, to dodatkowe rzeczy.
Zrozumiano, atakuję.
O kurwa! O Jezus, coś się tu dzieje się.
Uwaga, wycofujemy się. Ostrzał z granatników zbyt silny. Trzymamy się plasta.
Mój Boże.
Dawajcie na dach.
A moi drodzy, to tutaj całe nagranie będzie cięte. Ała. No i dostaję. Niego. Będzie tak pocięte, żebyście oglądali sobie to w miarę w rozsądnych czasach. Ojej. Dobra, zraszujmy naprzód. On tu jest jeden. Gdzie tym cage'em? Jeszcze żyjesz? To będzie ciekawe. Oh yeah! <laughs> Taki rozpierdol to ja lubię. O, ale tam będzie killi. Już nie masz nikogo na przodzie? Mhm, i czysto. Dobra, z prawej strony teraz. Sorry, że ja tak mało mówię, ale skupiam się no na walce. Bo jednak o to tutaj chodzi. Ile oni mają tego pancerza? Baku złoto, kampania, super. Już? Koniec? Cisza? No to naprzód, panowie.
Skupić się, przebijamy się do fabryki!
Gdzie? No ściągajcie ich, panowie, ściągajcie ich. Ja już nie mam nic takiego, żeby ich powstrzymać.
Napierdalanka tutaj jest ostra i równa. Dobra, naprzód, ostry rush. To lubię właśnie w Battlefieldzie, rush. Chociaż to jest bardziej taka statyczna gra, no ale niech sobie tam będzie. Jak tu jest nóż w ogóle, ej? Cały czas mnie to zastanawia. O, Hage, dobra, nie, Hage'a nie chciałem. Może V może. Nie, czekajcie, to jest konsola. No teraz włą... Tak, włączyłem konsolę, nawet nie wiem jak. Dobre ja. Exit też nie działa. Goddammit, czym ja to włączyłem? Nie wiem. Halo, konsola. Może altem, nie? Nic. Halo? <laughs> Czym ja to włączyłem, goddammit? Takie rzeczy tylko bliżej. Nie wiem. No nie wiem, kurwa, no nie wiem. Już leci dalej, okej, moi drodzy, jesteśmy z powrotem, tak więc yy, wracając, to był klawisz tilde. Ja taki jestem zajebisty, że nawet nie wiem. Dobra, czyli tak V. Nie, to jest przełączanie serii auto.
Rudera taka, że aż mi ciary.
No nawet nie wiem, ale czekajcie, zaraz sprawdzimy w sterowaniu. O, nie, czekajcie. Przypisanie klawiszy. Pieszo. Dobra. Nóż by się przydał. Wybierz nóż. Sześć.
No.
Aha, to fajnie wiedzieć. Na szóstce.
Ej, Dan, sorry, że utknąłem szpili.
Nie ma sprawy, żyjemy, to najważniejsze.
Czysto.
Zamki, panowie.
Powiem wam, że grafika jest zajebista. To są średnie detale, a wygląda to naprawdę nieźle.
To jest najlepsza droga na górę?
Najszybsza, na szukanie innych nie mamy czasu.
Może w kolejnym odcinku po prostu po...
Czekaj, aż zobaczysz widok z dachu. Spodziewam się, że mi urwie jaja.
polecimy z wysoką, ale
Cicho, uważać.
ja chcę, żeby to było płynne. Jak będę grał sobie sam, to ustawię sobie wysokie albo ultra.
Dowódco grabarzy, odezwał się radar. Coś tam do was leci.
Aha.
Kurwa, pomóżcie!
Nie!
O kur...
Kutas pierdolony! Kurwa!
Co ja mam z tym zrobić?
Uwaga!
Whatever.
Wstawać, wstawać!
Aha, spierdalamy, dobra.
Kurwiec zostawi tu kluczy! Biegiem!
Panowie, może tak...
Daleko jeszcze!
To chyba ostatnie piętro.
Lecimy, lecimy. Ja bym się nie zatrzymywał.
Dobra napierdalanka tu jest.
Lećcie!
Przydałby się R P G.
Teraz biegiem!
Jakby miał R P G, to by było dobrze.
Dowódco grabarzy, gdzie jesteście?
Na ostatnim piętrze, szybko!
Czekaj!
Droga wolna, Dan, pakuj ludzi do maszyny, piorunem!
A nie, tu chyba po nas przyleci nasz helikopter.
Oby te dane okazały się coś warte!
Tak, jest nasz helikopter.
Do mnie już, budynek jest niestabilny.
Dobra, dobra, trzymaj się.
Kurwa mać, błagam, wycofać się!
O chuj, o chuj.
Tracę sterowność!
O. Co tu się kurwa dzieje?
Cholera, trafili mnie!
O fuck!
Spadamy, spadamy!
Nieźle.
O, w mordę. Żyjesz, stary? Bak, widać gdzieś Hawkins i resztę załogi? Tego nikt nie przeżył. Odciągnij Dana od wraku! Jak kurwa, przygniotło go! Spróbuj! Ja wydostanę Rekera!
A, moja noga!
O nie, o nie. Jezus Maria, ale mu tę nogę rozjebało. Będzie dobrze, Dan. Wyjdziesz z tego, chłopie, zabierzemy cię.
Nie kurwa, pokiereszowało ci nogę tak, że nie możesz chodzić, ale will be great.
Tak, paliwo! Nie, nie! Tak! Bieg osłaniaj!
Kim ty kurwa jesteś?
No już, wysiadaj, szybko! Wysiadaj!
Pomogę. Proszę, pozwólcie, pomogę, błagam.
Nie, zabieraj się stąd, uciekaj stąd!
Proszę.
Nic nie.
Recker, daj mi nóż!
No ale po co, sierżancie?
Tniemy nogę!
Że niby co?
Recker, chodź tu!
No już, idź, Recker, ja to stanę, idź!
No dobra, już ci daję.
Wilk w potrzasku, żeby przeżyć, musi odgryźć sobie łapę. Dawaj! Kość jest zmiażdżona, tylko tkanka i mundur mnie tu trzymają. No już dawaj, tnij!
Tak, o, na pewno jednym hitem.
Czas na nas. Nie żyje? Żyje, stracił przytomność.
Powodzenia.
Przecież się na tym znasz, jesteś medykiem, pan! No, po trzygodzinnym kursie!
O kurwa.
Uwaga!
Ten helikopter sobie nie odpuści po prostu, nie odpuści.
Padnij! Padnij! Szybko ruchy! Śmigłowiec robi nawrót, szybko! Hej, w porządku są ci Azerowie, nie? Siadać, raz. Będzie dobrze.
Czy ja mogę prowadzić? Mogę prowadzić?
Będzie dobrze, zabierzemy cię stąd.
Wow, będę prowadził.
Wszystko będzie okej. No. Chodź, pewnie, że się kurwa wyliczy.
A mogę do środka?
Jazda! Recker, prowadzisz!
Dzięki.
Spokojnie. Forteca, tu grabarze! Musicie nas stąd zabrać! Jak zrozumiałeś?
Gdzie tu... Gdzie tu jechać?
Grabarze, forteca was śledzi. Zapasowa ewakuacja w drodze. Punkt zborny trzy kilometry na zachód.
Co tu się stało?
Przyjąłem, forteca! To gdzie ten helikopter? Szuka!
Cholera! Moja noga! Żona mnie zabije!
Dan, oddychaj! Będzie dobrze! Odstawimy cię do domu!
Dobra.
Będzie dobrze!
To wygląda trochę jak Dead Island.
Jeśli potwierdzą się dane o admirale Changu i Rosjanach, żaden z nich nie wróci do domu.
Tylko my tutaj chyba mamy nogi.
Ktoś poza mną słyszy pierwsze takty Dixie?
Poczuć się jak Kubica? Why not?
Trzymaj się tam! Gazurek, Dan traci przytomność! Fuck, to jest!
No kurwa, staram się jak najbardziej mogę.
Dan tu umiera!
Sorry panowie.
Super! Rewelacja!
Prawie, prawie zginęliśmy, ale nic się nie stało.
Dan, Dan, wracaj!
O nie, tylko nie ten Apache.
Nie, nie!
Tylko nie ten Apache. Co się kurwa właśnie wydarzyło? Aha, zjebałem. No dobra, trudno.
Forteca, tu grabarze! Musicie nas stąd zabrać! Jak zrozumiałeś?
Grabarze, forteca was śledzi.
Ja nawet nie wiem, co tam miałem zrobić, ale okej.
Zapasowa ewakuacja w drodze. Punkt zborny trzy kilometry na zachód.
Przyjąłem, forteca! To gdzie ten helikopter? Szuka!
Cholera! Moja noga! Żona mnie zabije!
Czyli musimy chyba popieprzać tak bez skutku.
Dan, oddychaj!
Zaraz się okaże.
Będzie dobrze! Odstawimy cię do domu! Będzie dobrze!
Jeśli potwierdzą się dane o admirale Changu i Rosjanach, żaden z nich nie wróci do domu. Ktoś poza mną słyszy...
Dan tu umiera!
No dobrze, niech umie...
Nadlatuje!
O kurwa.
Możesz go zgubić? Raczej kurwa niemożliwe!
No jak mam zgubić Apacza? Chociaż zatrzymać się w tunelu? To by było rozwiązanie. Teraz naprawdę się czuję jak Kubica.
Gdzie ten jebaniec? Gdzie on jest? Gdzie? Gdzie on zniknął?
Sorry bro.
Gazu, cholera, bo tam się wykrwawi!
Mam prawo jazdy. Żeby nie było.
Fuck, co jest? Tak, widzę go!
Mamy klakson.
Przygotować się! Szybciej! O, mało brakowało.
O kurwa. Z drogi.
Gazu, cholera!
Azerbejdżan jedzie.
O, przymierza się! O kurwa!
A!
Nie!
Co ty robisz, debilu, imbecylu?
Rozwal tych pojebów!
O kurwa.
Ja pierdolę, jak można nie trafić w tak wielki helikopter. No takie rzeczy tylko żyżej, kurwa. Naprawdę. Jeden strzał i zjebany. No kurwa, dobry ja. Dobra, jeszcze raz. Rozjeb tych pojebów.
Tam, widzę go! Przygotować się! Szybciej!
O kurwa, nie, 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 nie.
O! Mało brakowało. Gazu, cholera!
Będzie znowu do mnie napieprzał.
O! Przymierza się! O kurwa! Nie!
No. Przejmuję stery. Dobra, mam ich rozwalić.
Rozwal tych pojebów!
Dobra, postaram się, ale nie wiem, czy mi się uda. Dostali.
Ja pierdolę!
Zwycięstwo. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Upadniesz do wody, ale powstaniesz.
E, tak. Grabarze przejęli dane.
No i?
Jeśli w Chinach dojdzie do przewrotu, Rosjanie poprą admirała Changa.
Nasze chińskie źródło twierdziło tak samo.
Czyli sierżant Dan zginął za coś, co i tak już wiedzieliśmy.
W Szanghaju trwają zamieszki. W sprawę włączyli się Rosjanie. Musieliśmy mieć pewność. Nasza blokada Suezu czyni sytuację wystarczająco delikatną. Jeden fałszywy ruch i wybuchnie wojna. Zna pan swoje rozkazy, kapitanie.
Tak jest. Kieruje się w stronę wschodnich wybrzeży Chin.
No to ciekawie.